Demencja potrafi zaskoczyć nawet wtedy, kiedy ktoś wydaje się być w dobrej formie. Czasem pokazuje o sobie drobnymi sygnałami, zagubionym przedmiotem, podejrzeniami, nieufnością. A czasem jednym nagłym, kompletnie nieoczekiwanym zdarzeniem, które zostaje w pamięci na długo. Zdarza się, że osoba starsza zaczyna oskarżać bliskich o chowanie rzeczy, podejrzewać ich o złą wolę, choć wcale nie chce nikogo skrzywdzić. To jeden z tych podstępnych symptomów demencji, które z pozoru wyglądają jak zwykłe roztargnienie. Ojciec opowiadał o tym z pewnym dystansem. Mówił: dobrze jest czegoś nie pamiętać, córka. Człowiek nie musi zaprzątać sobie tym głowy. A potem pytał pół żartem: myślisz, że to może być demencja? Choć tak naprawdę takie sytuacje powtarzały się coraz częściej. Odłożył coś, przykrył gazetą, a potem uważał, że to ktoś mu zabrał. Czuł się zagrożony, niepewny, czasem wręcz przekonany, że jest okradany. Pewnego dnia córka poszła do fryzjera. Ojciec wiedział, że wychodzi. Wiedział też, że wróci z nową fryzurą i zmienionym kolorem włosów. Wszystko zostało powiedziane jasno. Kiedy córka wróciła do domu, ojciec jej nie poznał. Patrzył przez wizjer i widział obcą osobę. Nie córkę, nie bliską. Kogoś, kto próbuje wejść do mieszkania. W jego umyśle pojawiła się tylko jedna myśl – zagrożenie. I zrobił to, co w jego świecie było najrozsądniejsze. Zadzwonił na policję. Zablokował drzwi. Stanął po drugiej stronie z laską, przekonany, że właśnie chroni swój dom. Kiedy policja przyjechała, sytuacja była napięta, ale też w pewien sposób absurdalna. Córka próbowała wszystko wyjaśnić. Powiedziała, że była u fryzjera, że zmieniła fryzurę, że ojciec jej po prostu nie rozpoznał. Ale w oczach taty ta szybka reakcja policji wyglądała zupełnie inaczej. Był przekonany, że funkcjonariusze zjawili się za szybko, więc, w jego logice, muszą współpracować z włamywaczem. W jego świecie wszystko układało się w sensowną całość. Na szczęście po chwili udało się otworzyć drzwi. I dopiero wtedy wyszło na jaw, jak bardzo był zdezorientowany. Ojciec chciał bronić się laską, dopóki policjant go nie powstrzymał. Kiedy minęło napięcie, ojciec zaczął wracać do siebie. Rozpoznał córkę. Zrozumiał, co się wydarzyło. Przeprosił ją i funkcjonariuszy. Przyjął pouczenie i usłyszał nawet pochwałę za czujność.
Od tego momentu podobne akcje już się nie pojawiały. A córka dobrze zapamiętała jedną rzecz. Takie epizody mogą być związane nie tylko z samą chorobą, ale też z dawkami leków, zbyt słabymi lub zbyt mocnymi. Demencja nie zawsze objawia się tym, czego oczekujemy. Czasem wygląda jak zabawna pomyłka, czasem jak nieuzasadnione oskarżenie, a czasem jak scena rodem z komedii pomieszanej z dramatem, z policją pod drzwiami i laseczką w gotowości. Ale w każdej z tych sytuacji chodzi o jedno: o lęk osoby chorej i o to, jak bardzo potrzebuje ona bezpieczeństwa, którego sama już nie potrafi nazwać.